Putin ani nie spodziewał się tak skutecznej obrony Ukrainy, ani takiej nieudolności swoich wojsk, choć musiał wiedzieć, że są zdolne do popełnienia każdej możliwej zbrodni, ale zapewne zupełnie nie spodziewał się, że walki będą toczyć się na terenie samej Rosji. Co więcej, że regularne rosyjskie oddziały zaatakują sami Rosjanie. O zupełnie nowym froncie tej wojny Andrzej Zaucha.
Zdjęcia z drona pokazują, jak na przejściu granicznym Grajworonowo w rosyjskim obwodzie białgorodzkim spokojnie okopują się wrogie Putinowi oddziały.
Cóż można powiedzieć? Granica została przełamana, a dziadek Putin już wkrótce zmieni się w lipowy miód.
Czyli umrze. Dzisiaj pojawiły się informacje o kolejnych atakach w graniczących z Ukrainą rosyjskich miejscowościach. Ofensywa na rosyjskim terytorium nabiera rozmachu.
To patrioci Rosji, ludzie, którzy powstali przeciwko putinowskiemu reżimowi, bo to, co robi Putin z Federacją Rosyjską, prowadząc z nami wojnę, wywołuje sprzeciw wszystkich rozumnych Rosjan.
Formalnie Rosję zaatakowali Rosjanie, którzy od początku wojny ramię w ramię z ukraińską armią walczą z inwazją Putina. Oficjalnie Kijów twierdzi, że nie ma z nimi nic wspólnego.
Tak działa rosyjski korpus ochotniczy.
Wrogowie Putina zdobyli podczas operacji co najmniej jeden transporter opancerzony. To, co wydawało się błyskawicznym rajdem niewielkiej grupy dywersyjnej na graniczący z Ukrainą terytorium Rosji, okazało się doskonale zaplanowaną operacją, która ma pokazać słabość rosyjskiej armii.
Wiemy doskonale, że rosyjskie siły zbrojne to nie jest żadna profesjonalna armia, chociaż niektórzy sądzili, że to druga armia świata, ale okazało się, że to blef.
Ta akcja pokazała, że rosyjskiej armii brakuje ludzi i sprzętu, by pilnować własnej granicy. Tak mówi się w Kijowie. Analitycy oceniają, że teraz Rosjanie będą musieli przerzucić jednostki z frontu, by załatać dziury w obwodach graniczących z Ukrainą. A to znaczy, że wyszkolonych żołnierzy zabraknie na kluczowych kierunkach, gdy już rozpocznie się ukraińska ofensywa.
Rzecznik Kremla wyraził głębokie zaniepokojenie w związku z sytuacją przy ukraińskiej granicy, ale sam Putin, który wręczał dzisiaj nagrody państwowe, ani słowem nie wspomniał o rajdzie jego wrogów na rosyjskim terytorium.
Nam często говорят, i my słyszymy, że Rosja...
Często nam mówią, że Rosja rozpoczęła jakąś wojnę. Nie, Rosja przy pomocy specjalnej operacji wojskowej próbuje zakończyć wojnę, która jest wymierzona w nas.
Rosyjskie Ministerstwo Obrony pokazało, jak artyleria Rosjan ostrzeliwuje partyzantów, a rzecznik ministerstwa ogłosił, że dywersanci zostali zlikwidowani.
Kijowski reżim, który poniósł klęskę w Bachmucie, rozpoczął akcje terrorystyczne wobec cywilów.
W obwodzie białgorodzkim wygląda to inaczej.
Ministerstwo Obrony i siłowe struktury kontynuują oczyszczanie terytorium rejonu Grajworonowskiego. Zwracam się do mieszkańców, którzy czasowo samodzielnie opuścili swoje domy. Na razie nie należy do nich wracać.
Bo wciąż trwają tam ciężkie walki.